Jeżeli chodzi o słuchowisko, jak nagrywamy, no to wiadomo, że jesteśmy stricte skupieni tylko na tekście. Nie ma ruchu, nie ma aż takich reakcji do partnera. Pierwszy błąd zawsze, który popełniają młodzi aktorzy, którzy przychodzą do radia, to wyobraźmy sobie, że ja mam tutaj mikrofon, tutaj mam partnera i że patrzymy na siebie i natychmiast dostajemy uwagę, że mikrofon jest tu, więc wszystko się gra policzek w policzek, nie patrzy się na siebie i tak dalej, i tak dalej, więc to są zupełnie inne warunki, skupiasz się tylko na wewnętrznym jakby przeżywaniu i na tekście, który trzeba uprawdopodobnić i tak. No i wydaje mi się, że najciekawsze jest to poszukiwanie prawdy, że bierzemy tak różne um, teksty, a jednak jeżeli inscenizacyjnie w teatrze możemy się zasłonić kostiumami, scenografią, różnymi innymi rzeczami, to, czy wizualizacjami, tak jak dzisiaj to jest modne, to jednak w radiu jesteśmy tylko oparci jakby na słowo i na tę prawdę, którą albo uda nam się osiągnąć, albo nie. Jeżeli się mówimy o jakby teatrze telewizji i o teatrze, no to, że jest dużo mniej prób, że jednak w teatrze telewizji bierzemy jednak trudne teksty, ale mamy, nie mamy aż tyle czasu, żeby nad nimi pracować, tyle co pracujemy w teatrze, więc to, to jest, to jest bardzo intensywna praca, no i też jakby trzeba być bardzo czujnym, tak jak z kolei w filmie, że to się musi wydarzyć tu i teraz, że możesz sobie w domu coś wymyślać, ale się okaże nagle na planie, że jest zupełnie inaczej i trzeba się dostosować.